Dzień dobry.
Dzień dobry. Już jesteśmy wszyscy. Witam Państwa. Spotkaliśmy się oczywiście z tego powodu, że za chwilę rozpoczynamy nowy rok szkolny i temu poświęcona jest dzisiejsza konferencja prasowa, na której witam serdecznie pana Dariusza Piontkowskiego, wiceministra edukacji i nauki oraz panią Beatę Pietruszkę, podlaskiego kuratora oświaty, panią wicekurator Barbarę Buraczewską. Zapraszam pana ministra do zabrania głosu.
Szanowni Państwo, kończą się wakacje, za chwilę rozpoczyna się kolejny rok szkolny. Stąd garść informacji o przygotowaniach do tego roku szkolnego, niestety po raz kolejny roku szczególnego. Roku w okresie pandemii, ale roku szkolnego, w którym chcielibyśmy, aby uczniowie, nauczyciele spotykali się ze sobą twarzą w twarz, fizycznie w budynkach szkolnych, w klasach. To temu celowi przygotowane były ostatnie tygodnie i działania Ministerstwa Edukacji, ale także kuratorów oświaty. W ostatnich tygodniach przygotowaliśmy m.in. wytyczne dla szkół. One zostały rozesłane do wszystkich szkół i placówek oświatowych już na początku sierpnia tego roku. Utrzymujemy w decyzji możliwość reagowania dyrektorów szkół i placówek oświatowych, gdyby w poszczególnych szkołach, budynkach zdarzyły się jakieś sytuacje nadzwyczajne, sytuacje epidemiczne. Wówczas dyrektor szkoły w porozumieniu z organem prowadzącym oraz sanepidem powiatowym może podjąć decyzję o ewentualnym zawieszeniu zajęć. Na razie nic nie wskazuje na to, aby taka potrzeba zachodziła, ale gdyby taka konieczność się pojawiła, te przepisy nadal funkcjonują. Dzięki współpracy z Rządową Agencją Rezerw Strategicznych w ostatnim czasie do szkół przesyłamy duże ilości sprzętu ochrony osobistej, wiele milionów maseczek ochronnych, rękawiczek, płynów dezynfekujących, a także urządzeń do mierzenia temperatury. Nie tylko i wyłącznie termometrów elektronicznych, ale także specjalne stacje, które będą temu służyły. W ostatnich dniach kuratorzy oświaty, także podlaski kurator oświaty, spotykali się z dyrektorami szkół, aby przekazać informacje związane ze zmianami prawnymi, które w ostatnim czasie się dokonały, o tym, jak przygotować się do rozpoczęcia roku szkolnego, przypomnieć najważniejsze zasady bezpieczeństwa. Chcemy, aby od 1 września, tak jak już pan minister Czarnek wielokrotnie o tym mówił, uczniowie wrócili do stacjonarnych zajęć. Doświadczenia nie tylko polskie, ale także w całej Europie i na całym świecie pokazują, że kształcenie zdalne ma bardzo dużo mankamentów związanych z Samodyscypliną uczniów, przekazywaniem wiedzy, ale ten ważny aspekt społeczny, psychologiczny, wyraźnie widać, że uczniowie potrzebują kontaktu zarówno ze swoimi nauczycielami, ale i także z rówieśnikami. Aby zminimalizować te negatywne skutki, mówiłem już o wytycznych, które przygotowaliśmy. One są bardzo podobne jak w roku ubiegłym. Zakładamy, że w budynkach szkolnych, w placówkach oświatowych, w których przebywają dzieci, należy systematycznie wietrzyć sale, w których dzieci się uczą, dbać o dezynfekcję tych pomieszczeń, ławek, krzeseł, ale także zakładanie maseczek w przestrzeniach wspólnych i tam, gdzie to jest możliwe, zachowanie odległości pomiędzy uczniami. Choćby WF powinien odbywać się, o ile warunki pogodowe na to pozwolą, na świeżym powietrzu, bo tam jest mniejsza możliwość czy mniejsze prawdopodobieństwo zakażenia. Ogłosiliśmy także takie 4 programy wsparcia, o których już kilkakrotnie wspominaliśmy, które mają zminimalizować negatywne skutki nauczania na odległość. Te programy to zajęcia wspomagające. Przypomnę jeszcze raz, że przeznaczyliśmy na ten rządowy program ponad 187 milionów złotych. Na prośbę samorządów przedłużyliśmy nieco termin, do którego można było składać wnioski. Już wszystkie samorządy, które chciały to zrobić, zrobiły. Ponad prawie 90% szkół złożyło wnioski o zajęcia wspomagające. Niektóre z nich uzupełniały te wnioski w ostatnich dniach. Prawie wszystkie samorządy, z tego co pamiętam, na te ponad 3000 samorządów w Polsce, zaledwie kilkanaście nie złożyło wniosków o finansowanie zajęć wspomagających. Zgodnie z założeniami tego programu od samego początku września te zajęcia maksymalnie 2 godziny tygodniowo mogą być już organizowane w każdej ze szkół, które zwróciły się o te pieniądze. Na to ostatecznie wydamy ponad 140 milionów złotych, bo na tyle było wniosków ze szkół, zarówno samorządowych, jak i niesamorządowych. Powinno to nastąpić realizacja tych zajęć do końcówki grudnia i rozliczenie tych środków. Założyliśmy tę barierę 2 godzin tygodniowo maksymalnie, aby nie przeciążać uczniów zbytnio nauką, bo zdajemy sobie sprawę, że można też przedobrzyć. Przedmioty, które będą realizowane w ramach tego programu, zależą od decyzji dyrektora szkoły, który miał skontaktować się z nauczycielami, z rodzicami i na podstawie ich opinii ostatecznie wybrać przedmioty, z których będą zajęcia wspomagające. Drugi z tych programów to dodatkowe wsparcie pedagogiczno-psychologiczne. Przypomnę, że W subwencji oświatowej są zapewnione ogromne środki na działanie pedagogów i psychologów w szkole. Łącznie jest to około 1,5 miliarda złotych. W tym roku zwiększyliśmy nakłady na ten fragment działania szkół o 50 milionów złotych, a teraz w ramach tego programu jeszcze dodatkowo kilkanaście milionów złotych na szkolenia nauczycieli, a także dodatkowe zajęcia psychologiczne wobec tych uczniów, którzy takiej pomocy potrzebują, bo widać wyraźnie, że to nie jest tak, że każdy uczeń od razu wymaga pomocy psychologa. Ta pomoc jest potrzebna w wyjątkowych sytuacjach. W pozostałych wystarczy normalna interwencja i praca rodziców, nauczycieli na co dzień z tymi uczniami. Element kolejny to ten tak zwany aktywny powrót uczniów do szkół. Chodzi nam tutaj głównie o zajęcia fizyczne, o rekreację, ruch młodzieży. Niestety kilka miesięcy pracy zdalnej, nie tylko wśród młodych ludzi, ale także dorosłych, doprowadziło do tego, że przybraliśmy nieco na wadze. Statystyki mówią, że ponad 2 kg przybyło nam w trakcie tych ostatnich miesięcy. Stąd wyraźne zachęcenie młodych ludzi do większej aktywności fizycznej. Aby to umożliwić także w szkole, dodatkowe środki na program, który powstał we współpracy z Akademiami Wychowania Fizycznego. Najpierw przeszkoliliśmy nauczycieli wychowania fizycznego, nauczycieli pracujących w klasach najmłodszych, aby pokazać, jak atrakcyjnymi, aktywnymi metodami pracować z uczniami, aby zachęcić ich do ruchu. Kilkanaście tysięcy nauczycieli przeszło już takie szkolenia i te szkoły, w których ci nauczyciele pracują, mogą występować o środki z ministerstwa na organizację takich zajęć aktywizujących młodzież. Jest jeszcze czas na to, aby te wnioski składać. Liczymy na to, że wszystkie szkoły, w których ci nauczyciele już przeszli szkolenia, zechcą skorzystać z tych środków. Na pewno będzie to z pożytkiem dla ich uczniów. I program profilaktyki krótkowzroczności. Na razie odbywa się program pilotażowy w jednym z województw, gdzie są badania przesiewowe uczniów, młodych ludzi, aby sprawdzić, czy rzeczywiście doszło do zjawiska, którego się obawiamy, to znaczy długotrwałe przebywanie przed ekranem monitora niestety generalnie źle wpływa na nasz wzrok i może to pogarszać wzrok u młodych ludzi. Stąd po badaniach przesiewowych także już potem opieka lekarska, okulistyczna wobec tych młodych ludzi. Uruchamiamy ponownie kolejną edycję programu Aktywna Tablica, programu rządowego, który umożliwia wsparcie szkół w zakupie nowoczesnych urządzeń, urządzeń, które mogą służyć zarówno do nauki zdalnej, ale mogą służyć także do tej nauki stacjonarnej. Chodzi tu o zakup nie tylko laptopów czy komputerów, kamerek, zestawów głośno mówiących, ale także na przykład projektorów czy tablic interaktywnych. Dotąd z tego programu mogły korzystać tylko i wyłącznie szkoły podstawowe. Teraz rozszerzamy to także na szkoły ponadpodstawowe i różnicujemy kwotę wsparcia. Ona będzie zależała od typu szkoły. Szkoły ogólnodostępne będą mogły liczyć, podobnie jak w poprzedniej edycji tego programu, na 14 tysięcy złotych dofinansowania plus wkład własny samorządu 20%. Szkoły, w których są uczniowie ze specjalnymi potrzebami, mogą korzystać z takiego wsparcia do kwoty 35 tysięcy złotych, a placówki specjalne mogą liczyć nawet na dofinansowanie w wysokości 100 tysięcy złotych. To zróżnicowanie wynika z tego, że ten sprzęt specjalistyczny przeznaczony dla dzieci ze specjalnymi potrzebami często kosztuje dużo, dużo więcej niż tradycyjny sprzęt komputerowy, który może być udostępniony w każdej szkole. Na ten program przeznaczamy 70 milionów złotych. Zupełnie nowym programem, o którym myśleliśmy już kilka lat temu, program dofinansowania wycieczek szkolnych, ale wycieczek, które mają taki wyraźny walor edukacyjny. Ten program ministra nazwaliśmy Poznaj Polskę, bo skierowany jest głównie do uczniów, którzy chcą poznawać, będą poznawali miejsca związane z polską kulturą, polską tradycją, znajdujące się na terenie naszego kraju. W ramach tego programu założyliśmy takie cztery cykle tematyczne. Jeden związany z Polskim Państwem Podziemnym, drugi z kardynałem Stefanem Wyszyńskim w związku z jego beatyfikacją, która już niedługo, ale i także program dotyczący polskiej kultury i szkoły, uczniowie, którzy skorzystają z takiego dofinansowania, będą mieli obowiązek, aby w ciągu dnia odwiedzić dwa miejsca związane z jednym z tych programów. To dofinansowanie może sięgnąć do kwoty 5 tysięcy złotych w przypadku wycieczek jednodniowych, maksymalnie do 15 tysięcy w przypadku wycieczek trzydniowych, nie więcej niż 80% kosztów tej wycieczki. Zgłoszenia do tego programu rozpoczynają się już za kilka dni. Będzie decydowała kolejność zgłoszeń. Zachęcamy więc wszystkie szkoły do tego, aby występowały za pośrednictwem organów prowadzących, za pośrednictwem samorządów do ministerstwa o środki z tego programu. Każda ze szkół, szkoły podstawowe mogą zgłosić dwie wycieczki, jedna dla tych klas najmłodszych, druga dla klas starszych, te klasy ponadpodstawowe, jedną wycieczkę na szkołę. Nie chcielibyśmy po prostu doprowadzić do sytuacji, że największe szkoły zdominują całkowicie ten program i skonsumują zdecydowaną większość środków. Tak jak pozostałe programy, także i ten skierowany jest nie tylko do szkół samorządowych, ale także do szkół niesamorządowych. Na to przeznaczyliśmy w tych kilku miesiącach najbliższych 15 milionów złotych.
Podobnie jak w ubiegłym roku funkcjonuje zintegrowana platforma edukacyjna. Platforma powstała jeszcze w roku 2019, na której znajdują się nie tylko materiały edukacyjne w formie elektronicznej, które ułatwiają prowadzenie zajęć zarówno zdalnych, jak i stacjonarnych, ale są tam także narzędzia, które umożliwiają ewentualną pracę na odległość. W ostatnich miesiącach kilka milionów unikalnych użytkowników, którzy korzystali z tej platformy, to znaczy, że duża część nauczycieli wraz ze swoimi uczniami korzystali z narzędzi i materiałów, które były tam dostępne. Zachęcamy oczywiście do tego, aby nadal z tego korzystać, tym bardziej, że ze środków unijnych, ale także budżetowych zamówiliśmy kolejne tysiące materiałów edukacyjnych, które wkrótce w następnych miesiącach będą na tej platformie się pojawiały. No i środki bezpieczeństwa, o których mówiłem na początku konferencji. Dzięki decyzji pana premiera mogliśmy skorzystać ze stu kilkudziesięciu milionów złotych, które zostały przeznaczone na zakup tych stacji do mierzenia temperatury, na zakup maseczek, rękawiczek i płynów dezynfekujących. Dostawy do szkół już się rozpoczęły, będą kontynuowane także we wrześniu. I tak jak zapowiadaliśmy jeszcze przed wakacjami, chcemy, aby jak najwięcej uczniów i nauczycieli zaszczepiło się. Akcja szczepień nauczycieli rozpoczęła się, jak Państwo pamiętają, jeszcze w marcu, kilka miesięcy temu. To była jedna z pierwszych grup w Polsce, polskich obywateli, którzy mogli skorzystać ze szczepionek. Potem część nauczycieli korzystała także z tych ogólnodostępnych szczepień. Według naszych szacunków około nawet może 80% nauczycieli i pracowników szkół jest już zaszczepionych. Znacznie niższe liczby są w przypadku uczniów. Tutaj szacujemy, że około 30% uczniów tych powyżej 12 roku życia już się zaszczepiło. Chcemy, aby tych uczniów było jak najwięcej, aby także inni pracownicy, którzy ze względów zdrowotnych mogą skorzystać ze szczepień, mogli to jeszcze zrobić. Stąd akcja propagująca szczepienia. Wysłaliśmy do wszystkich kuratorów, także tu do podlaskiego kuratora oświaty, taki pakiet edukacyjny, który został także przekazany do szkół. Tam fachowcy, epidemiolodzy, lekarze przekonują do szczepień, tłumaczą, czym są szczepienia, dlaczego ta akcja jest ważna ze względu na nasze zbiorowe bezpieczeństwo, o tym, jak w ogóle szczepienia wyglądają, czym są szczepionki. Mamy nadzieję, że ta dodatkowa akcja edukacyjna, która będzie prowadzona w pierwszym tygodniu września, w pierwszym tygodniu zajęć, skierowana zarówno do uczniów, jak i rodziców, doprowadzi do tego, że rodzice zezwolą na to, aby ich dzieci korzystały z akcji szczepień i w trzecim tygodniu września będziemy rozpoczynali akcję szczepień. Jak rozumiemy, w większości wypadków te szczepienia będą odbywały się w tych tak zwanych populacyjnych punktach szczepień, które już normalnie wszędzie funkcjonują, są ogólnodostępne.
Natomiast w szkołach, w których rodzice wyrażą taką chęć, podpiszą wyraźnie deklarację i dużo będzie takich zgłoszeń, dyrektor szkoły będzie mógł zorganizować punkt szczepień. W trakcie tych szczepień oczywiście będzie także lekarz i na podstawie zgód wystawionych przez rodziców dzieci będą mogły się zaszczepić na terenie szkół. Wyraźnie jeszcze podkreślę, że nie jest to obowiązek, aby w każdej szkole taki punkt szczepień organizować, a tylko i wyłącznie na wyraźne życzenie rodziców i po decyzji dyrektora, który taki punkt szczepień będzie chciał u siebie zorganizować. Mamy nadzieję, że te wszystkie działania razem wzięte pozwolą na to, aby zajęcia stacjonarne odbywały się przez cały rok szkolny i nawet gdy ta czwarta fala zakażeń, której się spodziewamy, jeżeli nadejdzie, to nie zmusi nas do tego, aby ograniczać funkcjonowanie szkół. Oczywiście ostateczne decyzje zależą od tego, jak będzie wyglądała sytuacja epidemiczna i decyzję będzie podejmował cały rząd wraz z ministrem zdrowia i to oni zdecydują, czy będą jakieś ograniczenia w naszym funkcjonowaniu, w naszym życiu społecznym. Jeżeli będzie bardzo wyraźnie groźna sytuacja, mamy rozwiązania prawne, które pozwalają na to, aby elastycznie przechodzić do ewentualnych zajęć zdalnych. Dziś naszym najważniejszym działaniem jest umożliwienie powrotu do nauczania stacjonarnego we wszystkich typach szkół w Polsce. Z tego co wiemy, w innych państwach europejskich podobne działania są również podejmowane. Wszystkie państwa po doświadczeniach epidemii chcą, aby dzieci mogły normalnie uczyć się w szkole.
Dziękuję, panie ministrze. Zapraszam panią kurator do zabrania głosu.
Panie Ministrze, Szanowni Państwo, już 1 września ponad 130 tysięcy uczniów w naszym województwie rozpocznie naukę. Bardzo zależy nam na tym, aby warunki, w jakich ta nauka będzie się odbywała, były bezpieczne. Mamy przecież stan epidemii. Działania podjęliśmy już w czerwcu tego roku. Odbyło się spotkanie online z dyrektorami szkół, placówek oświatowych i przedszkoli, na które także zaprosiliśmy przedstawicieli lekarzy specjalistów z naszych największych szpitali w województwie, z Białegostoku, Łomży i Suwałk. Dyrektorzy otrzymali potrzebne im informacje, a także specjaliści odpowiadali na pytania czy jakieś wątpliwości dyrektorów szkół. To, o czym mówił pan minister, rzeczywiście w czwartek 26 Sierpnia odbyła się wideokonferencja Podlaskiego Kuratora Oświaty z dyrektorami przedszkoli, szkół i placówek oświatowych w związku z rozpoczęciem roku szkolnego. Oprócz spraw dydaktycznych, które zawsze poruszane są przed rozpoczęciem roku szkolnego, mówiliśmy o przepisach prawa oświatowego dotyczących między innymi bezpiecznej nauki w szkole, o wytycznych ministra edukacji, ministra zdrowia i głównego inspektora sanitarnego. Na spotkanie zaprosiliśmy także dyrektora Podlaskiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia, który mówił o organizacji szczepień. Przekazane zostały adresy punktów szczepień do szkół, a także znajdują się one na naszej stronie internetowej, stronie Kuratorium Oświaty w Białymstoku. Tak jak mówiłam, zależy nam na tym, żeby nauka odbywała się bezpiecznie. Staramy się wspierać dyrektorów szkół, uczniów i nauczycieli w tych działaniach. Ale nie tylko chodzi o zdrowie, ale fizyczne, ale także psychiczne. I tutaj apelowałam, zwracałam się tak jak w poprzednim roku szkolnym do dyrektorów szkół o to, żeby wspierać uczniów po tych kilku miesiącach nauki zdalnej. Być może przynajmniej część będzie musiała odnaleźć się w szkole w tej nauce stacjonarnej. Zachęcaliśmy także do dyrektorów, nauczycieli do udziału w programach, które tutaj proponuje Ministerstwo Edukacji, które proponuje rząd i korzystania z pieniędzy, które są przeznaczone na różne formy wsparcia. Także staramy się i współpracujemy zarówno z poradniami psychologiczno-pedagogicznymi, jak i placówkami doskonalenia nauczycieli, aby to wsparcie było jak najbardziej kompleksowe. Korzystając z okazji, pragnę Państwa zaprosić na wojewódzką inaugurację roku szkolnego, w której będzie uczestniczył pan minister Dariusz Piontkowski, a odbędzie się ona 1 września o godzinie 10 w Szkole Podstawowej w Sokołach. Wcześniej msza święta o godzinie 9 rano. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję Pani kurator. Czy macie Państwo jakieś pytania jeszcze? Czy pytania może dotyczące tych programów, Panie Ministrze? Czy szkoły z województwa podlaskiego również bardzo dobrze odpowiedziały, jeśli chodzi o te zgłoszenia?
Tak, przytłaczająca większość samorządów skorzystała z tych programów rządowych, te, które już są dostępne. Chyba pojedynczy, jeden lub dwa samorządy chyba tylko nie wystąpiły o programy wsparcia choćby z tych zajęć wspomagających. U nas podobny procent szkół korzystać będzie również z tego wsparcia, więc około 90%.
A jeśli
Dodatkowo oprócz tych programów i aktywnej tablicy jest jeszcze program, Narodowy Program Rozwoju Czytelnictwa, który wkrótce zostanie uruchomiony na początku września. Z aktywnej tablicy Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa szkoły będą mogły również korzystać z dodatkowego finansowania.
czy te programy, już tak podsumowując, są właśnie odpowiedzią na zapotrzebowanie uczniów, nauczycieli i dyrektorów szkół, bo zdajecie sobie sprawę, że ten poprzedni rok nie był łatwy, a nie wiadomo, jaki nas czeka?
Ewidentnie te cztery programy, które Państwo widzą tutaj na tej tablicy, zajęcia wspomagające, zajęcia z WF-u, zajęć psychologiczno-pedagogicznych, te badania krótkowzroczności, one wszystkie są odpowiedzią na zagrożenia, które wiązały się z epidemią. Chcemy pomóc szkołom, nauczycielom, pedagogom zmniejszyć negatywne skutki pandemii. Cieszymy się, że większość szkół chce z tych programów korzystać i mamy nadzieję, że dzięki temu te skutki będą mniejsze niż czasami opisywane są w mediach.
Jeszcze pytania? Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję, panie ministrze, dziękuję pani profesor.
Nie, na Lubelszczyźnie, z tego co pamiętam.